Hej, hej! Znienacka walnął nam trailer Ahsoki i jest naprawdę soczysty i mięsny. Troszkę sobie przyciszę mikrofon, bo nie wiem, czy nie będę krzyczał. Strasznie mi się podoba ten trailer. I zapraszam was na taki improwizowany materiał, jak zwykle. To znaczy najpierw sobie ten trailer obejrzymy, a potem ja sobie zaznaczyłem kilka miejsc, które zwróciły moją uwagę w tymże filmiku i sobie przez te miejsca przejdziemy, pogadamy troszeczkę na temat tego, co tam widać, czego ja się dopatrzyłem. Oczywiście to nie będzie jakaś tam, wiecie, mega profesjonalna analiza, bo nie mogę takiej zrobić, bo po prostu jestem w szoku po tym, co zobaczyłem. No bo wiecie, jakby do serialu Ahsoka, no to myślę sobie tak, tam Filoniverse, ulubiona postać, nie? Dobra, fajne, kolejne Star Warsy, ale no dobra, zobaczymy. A teraz po tym trailerze naprawdę jest hype. Ale nie uprzedzajmy faktów, ja sobie go wrzuciłem do programu montażowego, żeby potem, wiecie, żeby potem sobie przeskakiwać przez poszczególne tam jakieś sceny, ale to właśnie sobie najpierw go obejrzymy, ok? Okej, no to co? No to jedziemy.
War is inevitable. One must destroy in order to create. We are no Jedi.
Nie jesteśmy Jediami. <laughs>
I started hearing whispers of Thrawn's return as heir to the Empire.
What happens when we find Thrawn?
Power, such as you've never dreamed.
I've spent most of my life fighting a war.
Fajna flota.
That's why I'm trying to convince you to help me prevent another one. You and I both know who could help you with this.
She's still just as stubborn as ever.
I bet your master found you difficult at times.
Anakin never got to finish my training. I walked away from him, just like I walked away from Sabine.
You never made things easy for me, Master.
Fajny droid, fajny droid.
As a Jedi, sometimes you have to make the decision no one else can. But I'm counting on you to see this through.
Nice haircut.
23 sierpnia.
Sometimes we have to do what's right, regardless of our personal feelings.
Buckle up.
If we don't stop Thrawn, everything will be in vain. You have no power.
Anakin spoke highly of you.
I'm not here to discuss my past.
We have a lot of work to do.
Once a rebel, always a rebel.
I tu był dreszczyk. Znaczy tak, ja mam wrażenie w ogóle, tak na szybko, że chyba przed tym 23 sierpnia, kiedy ten trailer ma, znaczy kiedy ten serial ma zadebiutować, tak jak widzieliśmy tutaj, zacząć ma się od dwóch odcinków na raz. Pytanie na przykład, czy te sceny w tym teaserku, czy w trailerze to jest tylko z tych dwóch odcinków, czy to jest jakby z całego serialu, bo jeśli tylko z tych dwóch, no to szykuje nam się naprawdę przepełniony akcją serial. Natomiast mam wrażenie, że trzeba będzie zrobić rewatch, no Clone Warsów to nie, ale Rebeliantów zdecydowanie. Dobra, słuchajcie, to ja wyłączę dźwięk w tym, żeby jak będę tutaj przewijał, to żeby nam nie skakało i będę się tutaj poruszał pomiędzy, wiecie, tymi punktami. Pierwsze ujęcie, które jest tutaj interesujące, czyli ten statek, którym się porusza Baylan, leci w stronę korwety rebelianckiej i no to jest najwyraźniej statek imperialny, jakiś były imperialny, no bo tego typu statki no to widzieliśmy chociażby w Kenobim i poruszali się nim inkwizytorzy. No i najwyraźniej jakby nasi tutaj gdzieś kawałek dokonują abordażu tego statku. Tu jest taka rozmowa, znaczy tu jest przecięcie przez bitwę, nie? Natomiast on tutaj mówi do najprawdopodobniej kapitana tego statku, nie jesteśmy Jedi, czyli zostali powitani jak Jedi, a tu się okazuje, że jakby robią totalną rzeź. W ogóle fantastyczne są te mundury, słuchajcie, tych żołnierzy Nowej Republiki. Hełmy takie trochę rebelianckie, ale no mundury już niebieskie, czyli jakby wskazują na to, że jest to regularne wojsko. Natomiast tutaj, zobaczcie, też widać, że w służbie Nowej Republiki są nie tylko ludzie, no bo tu widzimy Kalamarianina po lewej. Natomiast tutaj sobie zaznaczyłem, przepraszam, że tak migam, X-Wingi. Słuchajcie, w tle są X-Wingi malowane na niebiesko, w sensie z niebieskim pasem, w związku z tym nadal tych klasycznych starych X-Wingów Nowa Republika używa, co jest o tyle istotne, bo tam dalej się pojawia jeszcze jeden mega fajny myśliwiec, do którego sobie za chwilę dojdziemy. Baylan jest ze swoją uczennicą i w ogóle to jest ciekawa sprawa, ta postać Baylena, notabene grana przez aktora, który nagrał te sceny do Ahsoki i niestety umarł, więc pytanie, co zrobią w potencjalnym kolejnym sezonie, bo jest to aktor, kurczę, uciekło mi nazwisko, w każdym razie ja go pamiętam najlepiej z serialu Rzym, który strasznie lubiłem i grał tam Tytusa Pullo. Napiszcie w komentarzu, jak on się nazywał, a ja pewnie jak tylko skończę nagrywać, to sobie przypomnę, jak on się nazywa. Ale oczywiście, no jest to czuły na moc gościu, posługuje się, tutaj gdzieś to pewnie będzie widać, jego uczennica posługuje się, zobaczcie, takim nawet nie do końca czerwonym mieczem, takim bardziej pomarańczowym. To jest ciekawe, zresztą Baylan też ma pomarańczowy miecz, co wskazuje, że on jakby no nie jest Jedi, ale może takim totalnie Sithem też nie. Bardzo, bardzo ciekawa rzecz. No i to musi, znaczy to wszystko wskazuje na to, że on jest kolejnym ocalałym, wiecie, kolejnym ocalałym Jedi z rozkazu 66, no bo na oko postać ma tam, nie wiem, około 60 lat, sądząc po tam siwiźnie, brodzie i tak dalej. Pytanie, kim jest jego uczennica, w sensie gdzieś tam też padło jej imię, ale to jest oczywiście, z tego co pamiętam, aktorka ma około, bo oczywiście musiałem wygooglać aktorkę, to ja wygooglałem aktorkę, a nie wygooglałem jak postać ma na imię. W każdym razie aktorka ma około 26 lat, więc no pytanie, czy to się jakoś, wiecie, czy postać też ma 26 lat, no bo czy to by wtedy pasowało do, no czyli musiała, no tak, no czyli, bo akcja Ahsoki, no to dzieje się oczywiście po klasycznej trylogii, po Mandalorianinie, czyli około tam 6, powiedzmy, jeśli dobrze pamiętam, 6-7 lat po akcji epizodu 6 Gwiezdnych Wojen, czyli mniej więcej 25 lat po rozkazie, 25-26 lat po rozkazie 66. Znowu poprawcie mnie, jeśli się mylę, to jest taka matematyka mega, mega na szybko. Dobra, ale jedziemy dalej do kolejnych scen. Właśnie Baylan z pomarańczowym mieczem świetlnym i zwróćcie uwagę tutaj, jak wygląda ten miecz. Nie wiem, czy będzie widać mój kursor. To wygląda, jakby ten miecz też miał taki jelec, wiecie, jak miecz Kylo Rena, tylko nie wiem, w tym momencie niezapalony, nie wiem, ale mega mi się podoba ta postać. No i najwyraźniej tutaj z narracji w tym trailerze wynika, że no, on i jego uczennica szukają Thrawna, żeby się do niego, nie wiem, przyłączyć, bo spotkanie Thrawna, to też gdzieś tam pada w tym trailerze, oznacza jakby no, niewyobrażalną, niewyobrażalną potęgę.
Dalej, tutaj też jakby dalej jesteśmy jakby na tej korwecie i tutaj też zrobiłem stop klatkę po to, żebyśmy zobaczyli też piękne niebieskie A-wingi, myśliwce typu A i jeszcze więcej mundurów tych noworepublikańskich, chciałem powiedzieć rebelianckich, noworepublikańskich żołnierzy. Baylan przesłuchujący kapitana, to jest pewnie sam początek, jak oni tylko przylatują. I Ahsoka, i tutaj właśnie zatrzymałem przy tej płaskorzeźbie, w którą wpatruje się Ahsoka. Zobaczcie, o ile no, to jest dla mnie nawiązanie do rebeliantów dosyć duże, bo po pierwsze te linie, zobaczcie, na tej płaskorzeźbie przypominają bardzo te linie, wiecie, ze świata między światami, który wprowadził tyle, nie wiem, zamętu, tyle szału w rebeliantach. A po drugie, no ta płaskorzeźba, no to też, wiecie, jak tam w Clone Warsach było, wiecie, te malowidła, tam był syn, ojciec, wiecie, o co mi chodzi. To też jakoś tak mi się kojarzy. Co my tutaj mamy? Oczywiście tył Thrawna. Tą scenę widzieliśmy już w tym teaserze, który był wcześniej. Ale tutaj chciałem zwrócić uwagę. Baylan i jego uczennica przybywają na jakąś planetę zobaczcie, do takiego jakiegoś kręgu, powiedzmy, magicznego, jakiś ruin, taki gwiezdnowojenny Stonehenge. I spójrzcie, jak ubrana jest ta postać na pierwszym planie, ta kobieta na pierwszym planie. Tak, no skojarzenie z Merrin jest jakby oczywiste. Czerwone ciuchy, fryzura taka, wiecie, trochę siwawa. No, nie wiem, czy jest to określenie siwawa, no ale powiedzmy. Kojarzy się z Merrin dosyć mocno i w kolejnej scenie, zobaczcie, ona tutaj jakby wyciąga rękę, wykonuje jakiś gest nad, nie wiem, hologramem galaktyki, a pod spodem widzicie zielony płomień. Zielony płomień naprawdę wskazuje na magię sióstr nocy, więc mamy chyba tutaj spotkanie z siostrą nocy. Nie wiem, czy ta broszka coś oznacza, no nieważne. W każdym razie no siostra nocy w ogóle na 100%. Czyli jakieś poza Merrin przetrwały. A może to jest Merrin, tylko wiele lat starsza? Nie, no nie, niemożliwe. I znowu, słuchajcie, udaje się włączyć pewnie jakiś starożytny mechanizm i znowu te kręgi tutaj, te przecinające się kręgi, to naprawdę mi się kojarzy z, wiecie, z przecinającymi się liniami czasu, te okręgi też, no świat między światami. W ogóle 100%, nie? No może nie 100, no 98.
Podejrzewam, że tu mamy wejście i atak, albo to jest fragment z poprzedniego, wiecie, ataku na statek, albo jest to no, albo jakby próbują, że tak powiem, Baylan i jego uczennica zająć kolejny, ale myślę, że to jest jakby po prostu przedzierają się przez ten statek, który widzieliśmy na początku. To jest bardzo fajne ujęcie, dlatego że widzimy flotę Nowej Republiki. I ta flota Nowej Republiki jest o tyle ciekawa, że mamy tutaj na pierwszym planie statki kalamariańskie, które znamy oczywiście z Powrotu Jedi. Tutaj, sądząc po kształcie silników, mamy jakieś takie korwety koreliańskie CR-90, one tam chyba tak to się nazywało, CR-90, czyli te jak, prawda, w Nowej Nadziei pamiętamy księżniczka Leia. Tutaj też jakieś fregaty, tak jak fregata szpitalna w Imperium kontratakuje, a nawet Hammerheady, które już wtedy były uważane za stare, ale oczywiście ich używano, widzieliśmy je w Rebeliantach, widzieliśmy je w Rogue One, w Łotrze 1, tak, więc widać, że flota Nowej Republiki to jest taka, wiecie, taka składka z różnych, no brali wszystko co lata, nie? Nie to, że Imperium, które, wiecie, wywaliło do kosza wszystkie tam statki z czasów wojen klonów i zbudowało swoje nowe Star Destroyery, nie? Trochę ujęć, prawda, z Ahsoką, tfu, z Ahsoką, Boże, co ja gadam, z Herą, ulubiony nasz droid. I słuchajcie, spotkanie z Hery oczywiście, z dowództwem Nowej Republiki. I teraz zwróćcie uwagę tutaj na dwie rzeczy. Po pierwsze, znaczy oczywiście każdy zwraca uwagę na Mon Mothmę, ale to wszystko wygląda jak taka sala spotkań i tutaj są te ławeczki kalamariańskiego krążownika, tak jak w Powrocie Jedi, wiecie, odprawa przed atakiem na drugą Gwiazdę Śmierci. Po drugie, gdzieś wyczytałem, tylko kurczę, nie pamiętam gdzie, że to jest ojciec tego głównego bohatera serialu Star Wars Resistance. Tak, to jest tam Sono, on się nazywa? Nie pamiętam. W każdym razie to jest jego ojciec, gdzieś mi to mignęło. I zapamiętałem, wiecie, Pamiętam różne dziwne rzeczy. I spotkanie oczywiście Ahsoki i Hery. Natomiast to jest mega ciekawe ujęcie. Słuchajcie, no to jest Lothal i to jest najprawdopodobniej ta wieża, w której mieszkał Ezra Bridger. I Ahsoka przybywa już tutaj na miejsce. Widać, że jako wysłanniczka Nowej Republiki, bo jej statek jest eskortowany przez dwa X-Wingi, tak, czyli Lothal jest pod panowaniem, zakładam, Nowej Republiki. No i widzimy tutaj Sabine z długimi włosami. Kwestia długości włosów jest istotna, bo tutaj dojdzie do jakiejś zmiany. I teraz słuchajcie, Sabine jedzie autostradą znowu na Lothal. Widzieliśmy tą autostradę w Rebeliantach, natomiast goni ją tutaj jakiś statek. I ten kształt oczywiście już tego statku rozpoznają fani legend, dlatego że jest to E-Wing. E-Wingi były wprowadzone oczywiście w książkach Expanded Universe jako myśliwce Nowej Republiki, które miały zastąpić X-Wingi. Jako nowsze, nowocześniejsze, z lepszymi komputerami. Trzeba było zaprojektować do nich innego droida, w sensie nowszego droida R2, który by sobie poradził z różnymi skomplikowanymi systemami. W każdym razie, słuchajcie, mamy kanonizację teraz znanego myśliwca z legend, czyli E-Winga i tutaj go będzie widać o właśnie z boczku. Bardzo to jest w ogóle fajne ujęcie. Zwróćcie uwagę też na Sabine, która ma tutaj kota z Lothal, bo jak wiemy, Sabine lubiła malować, więc sobie namalowała kota. I ten myśliwiec, który wygląda trochę jak X-Wing, ale jednak nie, ponieważ jest to E-Wing. I tutaj w ogóle mamy ciekawą, no bo była scena, słuchajcie, w Rebeliantach, kiedy Ahsoka uczyła Sabine posługiwać się Darksaberem, czyli uczyła ją walki wręcz mieczem świetlnym. Natomiast tutaj jakby obejrzałem ten trailer i mam takie wrażenie trochę, że zrobili z postaci Sabine postać czułą na moc. Trochę dziwne, nie? Bo tutaj wywiązuje się taki dialog, że Ahsoka miała wyszkolić Sabine, ale ją porzuciła. Pytanie, czy wyszkolić po prostu jako, wiecie, nie wiem, chociażby w walce wręcz, czy rzeczywiście tutaj odkryto, że Sabine jest czuła na moc, a może, słuchajcie, to jest tylko taka moja idea, że jakby idzie Idzie ta opowieść w stronę i w ogóle Gwiezdne Wojny od Filoniego idą w tę stronę, że jakby niepotrzebne są midichloriany, że każdy jest czuły na moc i każdego można w pewien sposób w jej użyciu wyszkolić, nie? Jedni są oczywiście w tym lepsi i predestynowani do tego, żeby być Jedi, inni są słabsi, ale każdy tę moc ma. Może w tę stronę idzie nam to Filoniverse, nazwijmy to tak. Narada. Panie widać się nie widziały od dawna i mają kilka rzeczy do wyjaśnienia sobie istotnych. I tutaj znowu wracamy do tego cięcia za tym lecącym X-Wingiem, przepraszam, E-Wingiem. O, i tutaj, i słuchajcie, znaczy pomijam ujęcie jakby dla młodych chłopców zrobione, natomiast chciałem się tutaj skupić na drugim planie, chociaż jest niełatwo. Dlaczego E-Wing, czyli zakładam republikański czy noworepublikański myśliwiec, próbuje ją w jakiś tam sposób zatrzymać, tą Sabine, nie? Zwłaszcza, że najwyraźniej Sabine leci albo na, albo ze spotkania z Ahsoką. Nie mam pojęcia. A może z kolei E-Wingi są tutaj akurat w nowym kanonie. Nie są myśliwcami, wiecie, Nowej Republiki. I tu widzimy nowego droida, który nawiązuje do jakichś tam dawnych konceptów. Widać, że jest to nowsza wersja, czy przynajmniej teoretycznie nowsza wersja droida Artu. I tu mamy, słuchajcie, spotkanie z hologram, znaczy Sabine i hologram Ezry. W ogóle ten trailer pokazuje, że Sabine będzie dosyć istotną postacią. Być może to się dzieje, wiecie, wewnątrz tej wieży dawnego mieszkania, czy dawnego domu Ezry Bridgera. I tutaj też, kurczę, jakby ten dialog zaprezentowany w tym trailerze jest taki niedwuznaczny. To znaczy wskazuje, że być może właśnie Sabine będzie podążać drogą Jedi, nie? Trochę jakby tak. No i ona tutaj, zobaczcie, z dziewczyny siedzącej sobie tam w kurtce i w spodenkach, zakłada swoją mandaloriańską zbroję, jakby ścina włosy, tak jak żeby miała krótkie, tak jak na początku serialu Rebelianci. No i myślę, że to coś oznacza, jakby wiecie, symbol przemiany wewnętrznej postaci. No i jeszcze to zbliżenie na ten hełm, nie?
Co ja myślę? Mam wrażenie, że to jest tak, że Ahsoka zbiera drużynę, żeby znaleźć Thrawna i przy okazji potem spotka tego Baylena. Dołącza do niej Hera, dołącza do niej oczywiście znaczy jakieś problemy z dołączeniem do niej ma Sabine, ale po tym jak się spotykają na Lothal, Sabine ścina włosy i to jest taki, i patrzy na, prawda, rysunek załogi ducha, jak to było za dawnych czasów, i postanawia dołączyć do walki o wspólną sprawę, do poszukiwania Ezry i do poszukiwania Thrawna przy okazji. Oczywiście scena akcji i zobaczcie, no tutaj ona walczy z jakimś inkwizytorem, to potem to będzie widać jeszcze, no ale ten miecz jakby jest jasne, że to jest jakiś inkwizytor, który przetrwał walkę. Znowu powrót do tego malowidła, które widzieliśmy przed chwilą. Trochę walki z potworami. Tam to mało... O Jezu, ale mi przeskoczyło, przepraszam najmocniej. Hera. Tak, no czyli zbiera się drużyna. Gdzieś tutaj... Kurczę, który to może być inkwizytor? Podpowiedzcie mi w komentarzach. No bo inkwizytor na pewno, nie? No jakby miecz jest... Miecz tutaj jasno wskazuje na to, kto to jest. Natomiast taki głowa rycerza, znaczy w sensie taki hełm, jak wiecie, jak u średniowiecznego rycerza. I tutaj jeszcze była jedna scena, która mi chyba uciekła. O, tutaj jest. Nie, nie tu, przepraszam. Przepraszam, że tak szukam, przynajmniej bez dźwięku, to was to jakoś nie zamorduje. O, jest. Zobaczcie, walka z tą uczennicą Baylana. Na miecze świetlne, nie? No, jakby szkolona była w użyciu miecza świetlnego, więc być może walczy. Tutaj ta uczennica Baylana mówi you have no power, no ale to chyba, czyli że nie masz siły, w sensie, wiecie, power nie że moc, nie że force, tak? Natomiast tu jest jeszcze taka, o, zobaczcie, to wyciągnięcie ręki, nie? Czy Sabine tutaj próbuje ją odepchnąć mocą? Może naprawdę coś jest na rzeczy, że oni próbują, jakby oni, mam na myśli Filoni, próbują zrobić z niej jakąś postać, która trochę potrafi się posługiwać mocą, ale nie za bardzo, umie walczyć jakby wręcz, natomiast No wiecie, no jest to jakby ciekawe. I zobaczcie, że ona ma zielony miecz. Nie? Czy to znaczy, że ona ma... Gdzieś przeczytałem, że ona będzie się posługiwała mieczem Ezry. Czy to było w Rebeliantach, że Ezra jej przekazał swój miecz? Ciekawe, no ale no ma zielony miecz. No nie jest to Darksaber, nie jest to, wiecie, biały miecz, nie wiem, zabrany Ahsoce, tylko zielony, nie? Więc mega, mega ciekawa sprawa. Walka z Baylanem na tej planecie widać odnaleźli, w sensie Ahsoka odnalazła Baylena. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj jeszcze był ciekawy droid był w tej walce. Ale nie, czy to jest droid typu, wiecie, HK jakiś? Droid zabójca? Może? Może? No nic, w każdym razie dajcie znać, co wy jeszcze tutaj wypatrzyliście w tym trailerze Ahsoki tak na szybko. No i oczywiście przypominam, że chyba, tak jak mówiłem, chyba trzeba zobaczyć jeszcze raz Rebeliantów, bo też niektórych wątków ja tutaj nie pamiętam, albo wiecie, pamiętam jak przez mgłę, jakby, jak to było z tym malowidłem na ścianie przedstawiającym załogę ducha, to chyba namalowała Sabine? Nie wiem, nie pamiętam. Gdzieś tak właśnie jak przez mgłę. Także dajcie znać, co wy tutaj wypatrzyliście jeszcze w tym teaserze. I koniecznie uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.